Siemanko, jestem Ignacy i dzisiaj nagrywamy opening szafki. Tak, od pierwszego. Będę mówił, czy mi się podoba to, czy opłaca się to kupywać, te skiny. Więc no, zaczynajmy. Czarnoserce, fajny skin, ale nie polecam. Drift, nieudacznik, ale bardzo ładny. Bardzo ładny. Um, skin. Um, czar... Nie, nie, nie czarna wdowa. Y, dzika karta. Też bardzo fajny skin. Y, nie, nie, nie. Um, hybryda, ósmy, ósmy sezon. Kogut. Kowbojka. Król lodu. Um, to jest od pakie, pakiet startowy. Pakiet startowy, pakiet startowy. Lux. Puma. Roxy. Więzień. Władca Zgliszcz. Jak nie będę mówił sezonów, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie sezony, czy nie. Ale no, mówię tylko skiny, jakie mi się podobają i jakie są fajne. Tak. Władca Zgliszcz, Zenit. Prze przepraszam chwilkę. A dobrze, już nic. Ym, Zenit, y, Zmierzch Bogów, Ragnarok zwany, Bajka, Gapa, Grzechotnica. Nie polecam skina, bo nie, nie, nieładny skin, nie, nie, nie lubię skina ogólnie. Y, jazda, bardzo fajny skin, śmieszny. Klucznik, y, tak, z wyzwań, bardzo fajny. Pani As, pakiet startowy, bardzo fajny, fajna. Pani Mroku, piżamka, tak, mam style. Ym, prędkość graniczna, prędkość graniczna, tak. Ym, sierżant Zima, ym, bananek, ja to nazywam bananek, wszyscy to w sumie nazywają bananek, a to jest skórek. Skra, bardzo też fajny skin. Słonecznik ratowny, polecam, tryhardowy skin, piąty sezon, rzadki nawet, fajny. Śnieżka, nie polecam skina. Trochę ten, te buty, te, te buty, nie wiem, czy widzicie, ale te buty przeszkadzają temu skinowi. Ym, no, jak to się nazywa? Specjalistka zwiadu, szturmowiec. Bardzo fajny skin napocony. To, to też bardzo fajny skin. Y, D J, jak mu tam nie polecam, nieudacznik. Y, Łowczyni też nie polecam, Młota też nie polecam, Psiankę też nie polecam, Droga też nie polecam, a tego to, to jest chyba najbrzydszy skin z mojej szafki. Dobra, plecaki. Od Zenita, ym, czarny, czarnosercego, Lux, Mm, Władca Zgliszcz, Koguta, za Fortnite też. Ym, kłódka, y, ty, więzień, pakiet, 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 lod, ym, król lodu, y, cz, le, dzika karta, myli mi się dzika karta, czarna wdowa, ym, Ragnaroka, ba, ym, bajki, ym, zwierzak, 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 od y, ratowniczki chyba, od klucznika, y, zwierzak, kost, kostka lodu, od troga, ło- łącznik, łącznik od młota, łusek, ym, panias, psianki. Jezu, tego pa pakieta, nie nienawidzę każdego pakieta. Prze... Yy, nie, Jezu. Ym, zwierzak. Prezent. Zwierzak. Piąty sezon, nie wiem od, do czego. Od Panias. Yy, D J jak mu tam. Wyzwania, wyzwania. Ym, od, od tej. Od co ma węża, co ma węża w ósmym sezonie. Wyzwania, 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 wyzwania. I tu trzeci sezon. Tego plecaka nie używam, ale go lubię. Nie wiem, czemu go, go nie mam w ulubionym. Ale go lubię. Kilofy, no Puma, Drift, Król Lodu, ym, Czarne Serce, Lux. Y, bardzo fajny kilof używam. Znaczy nie używam, używam. Ja używam tych toporów, ale dobra. Ym, palnik, Zenit, y, kowbojka, y, hybryda, z tego co pamiętam. Ym, Ragnarok, balon, te toporka, te topory, ym, szósty sezon od bajki, Trog, wyzwania, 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 D J jak mu tam, wyzwania, wyzwania tego Władcy Zgliszcz, kupiony, bardzo fajny, polecam, nie używam, ale polecam. Piąty sezon od chyba Młota, szósty sezon od nie wiem czego, znaczy nie szósty, ósmy sezon od nie wiem czego, siódmy sezon, nie, ym, ósmy sezon, bo mi się myli cały czas, i Bambikowy. Lotnie, wyzwania, darmowa lotnia dostałem od Epic Games.
Szósty sezon od pani, pani Mroku. To jest y, siódmy sezon. To od nie wiem czego. Lat, y, ósmy sezon od Pirata, od Czarnosercego. Y, wyzwania, piąty sezon, ósmy sezon, wyzwania, szósty sezon od Burgerka, ale nie było od, nie, od Piżamki to jest. Ym, kowbojki chyba, ale nie wyzwanie karnet, ale kowbojki. Ym, tej węży, te co ma węże, klucznika, bardzo fajna lotnia, polecam. Ym, to też polecam. Nie to, że śmieszna lotnia, to fajna. Wyzwania, a w ogóle... A, to ma dwie formy, nawet nie wiedziałem. Pierwszy raz to widzę, wiecie. Ym, piąty sezon. Sz, nie, piąty sezon. Szósty sezon. Redukcja, czwarty sezon. Yy, ósmy sezon, z tego co pamiętam. Wyzwania chyba. Win, win, bambikowy, yy, win zwykła. Win, win i lotni nienawidzę. Ale piąty sezon, tak. Spadania, no to tu nic nie ma gadać. Nawet nie muszę tego pokazywać, ale pokażę, ale nie, nie będę nic mówił, bo mi już gardło boli. Przepraszam widzowie, ale mnie już gardło boli. Parę powiem. Wyzwań. Nie wiem. Wyzwania. Jak nie będę wiedział, to mi się nie chce. Po prostu. Spaliny nie pamiętam. Siódme. Ósme. Szósty. Um, ósmy? To jak bambikowy, ale to już nie będę pokazał. Wirdemu. I tych dwóch lotni nie muszę pokazywać. Czemu ja tego nie mówię ulubionych? Ja to lubię. I tych lotni nie używam, tego nie polecam w ogóle i tego nie polecam w ogóle, bo, bo te dwie spadania zasłaniają. Do malowań. No dużo tych malowań jest. Już nie będę mówił, ale dużo tych malowań jest. Tańce. To możecie sobie przejrzeć. A tańce, same tańce. Miało być. Nie będę tak po kolei, ale oglądajcie sobie. Możecie zastopować filmik. Spraye. Zabawki. Te, te rzucane.
Tak. Dobra. Ja to z nudu nagrywam, więc no... Tak ten... No muzyki to... Chyba tą lubię najbardziej. Tej nie lubię. Twista lubię. Święto... O, świąteczna jest fajna. Sprawiedliwość używam, ale sobie wezmę to, wiecie? Bo tak. Disco. To polecam też. To też. To jak ktoś lubi, jak ktoś grał w Forcie chyba od pierwszego sezonu, to wie. Czy tam drugi, nie pamiętam zbytnio, ale to jest... No tego to nie muszę pokazywać. Mogę tam ten... Mogę karnet bojowy jeszcze pokazać. Będziecie sobie... Ten taniec polecam. Bardzo fajny jest. Krok kurczaka. Zastopujecie sobie filmik w jakimś momencie, tak będę przewijał. To też jest fajne. Używam. To. To jest fajne. Lubię to. Tu, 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 tu. Ma szesnasty stopień, tam macie pokazane. Tam gdzieś macie pokazane. Tam macie pokazane szesnasty stopień. No wyzwania, Fortnite, no co to gadać? Lux. Sklep dziś jest taki. Ze sklepu polecam tak, to na pewno tego skina, tego skina, tą lotnię, to, to, nie, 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 to, to i to. Jeszcze polecam to i to. Za pięćset fałdolców to jest bardzo fajna lotnia, polecam. I no, co ja mam powiedzieć? Założę sobie skina i się pożegnamy z widzami. Nie wiem, bananka dla beki. Albo nie, szturmowca. Możemy zagrać jeszcze jedną gierkę, ale...
Dobra, zagramy jedną gierkę. Tak sobie wszystko tu ustawię, widzowie. Czekajcie chwilę. W sumie będzie cięcie, to na razie będzie cięcie. Jak będziemy w gierce, to już będziemy w gierce. Bum! Bum! Dobra. Jesteśmy w gierce. Tu, tu, tu. Dobra. Na razie będziemy... Jak się skończy film, to widzowie mm, ym, po prostu ym, napiszcie w komentarzach R I P pamięć w telefonie. Przypominam, R I P pamięć w telefonie. Bo kurde, ja mam taką słabą pamięć w tym kurde telefonie, że wy nie wiecie. Proszę, żeby tu leciało dużo typa. A ja chcę fragi. O, dużo typa leci. Albo polecimy sobie po Fortbyte'a, którego już mam. Wiem, że tak nie ten, ale albo nie, nie polecimy tam. Polecimy sobie na oazę. Tu i wybijemy tych typa. Typ, no, typ tu jest, który ma bronię. Taka beka. Dobra. Widzowie, zaraz się pożegnam. Spokojnie. Czytam i... Tu, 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 tu. Ale fajny ten odcinek wam powiem. Ten opening szafki chyba będzie miał dużo wyświetleń, bo tak myślę sobie. Tam pod pierwszym odcinkiem jest siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć wyświetleń, to no woda totalna, nie? Jak sprawdziłem dzisiaj. Dobra. No dobra, to się pożegnam tutaj z wami, bo nie mogę tam. Gdzie to mam? No to papa, widzowie. Papa.